Dzisiaj odcinek o zasilaniu radiobusa. To jest ten akumulator, który mi padł ostatnio na live'ie, pierwszym live'ie z radiobusa, ale nie był naładowany. To jest akumulator rozruchowy z Opla, który został wymieniony na nowy. Teraz zrobię eksperyment. Podłączyłem tutaj porządne klemy. Na tych samych klemach zresztą było podłączone zasilanie do radia. I tutaj mam specjalną ładowarkę modelarską, która ma program na do ładowania akumulatorów kwasowych. Jest ustawiony teraz na ładowanie prądem pięcioamperowym. Ta ładowarka pokazuje, jaki ona pokaże, ile amperogodzin wtłoczy do tego akumulatora. Zobaczymy. I potem zrobię taki eksperyment, że podłączę obciążenie do niego w postaci żarówek i będę go rozładowywał i tym miernikiem sprawdzę, ile odda mi prądu. Oczywiście przy, no przy takim rozsądnym prądzie, czyli powiedzmy tam kilka amperów. Pokażę Wam jeszcze drugi. To jest drugi akumulator do radiobusa. To jest akumulator, który jest właśnie przeznaczony do takich celów, nie tak jak ten rozruchowy obok. To jest też kwasowy akumulator, ale głębokiego rozładowania. Ładowanie się zakończyło już wczoraj w zasadzie, zostawiłem na noc. Tutaj jest pięć amperogodzin weszło prądu, ale wcześniej weszło drugie pięć, tylko jak ruszałem, to, to mi się odłączyło od zasilania i licznik się zrestartował. Także mamy napięcie czternaście i siedem i weszło dziesięć amperogodzin. No dziwne, dziwne. Mało trochę. Akumulator już sobie odpoczął po ładowaniu. Miernik pokazuje trzynaście woltów. Od ładowania minęło, z, myślę, że z kilkanaście godzin. Podłączyłem tutaj taki zestawik do badania y, obciążenia, który używałem przy sprawdzaniu zasilacza. No i teraz na jednej żarówce takiej pięćdziesięciowatowej sprawdzimy. Napięcie trochę spadło, bo przy podłączaniu jeden wyłącznik był tutaj włączony i zaświeciła się jedna żarówka na chwilę. Zapalę jedną, zobaczymy, jaki będzie pobór, no i jak długo będzie to wszystko działało. Mamy pobór pięć i trzynaście dziesiątych ampera, czyli sześćdziesiąt cztery waty w tej chwili. Sprawdźmy, która godzina. dziewiętnasta trzydzieści. No i pupa blada, moi drodzy. Zobaczcie. Spadło napięcie tak, że ten miernik nic nie pokazuje. Także wyłączę żarówkę. Napięcie się podniesie, ale ja tak pod kątem zobaczyłem. Nie wiem, czy to będzie widać. Pod kątem zobaczyłem, że jest siedem i osiem dziesiątych wolta. No tak, zobaczcie.
Teraz wzrost, wzrasta szybko napięcie. No przy takim prądzie pięcioamperowym, żeby tak spadło napięcie, no to ten akumulator to już tak średnio powiedziałbym. A samochód na nim ładnie odpalał. Zobaczmy jeszcze ile. sześć amperogodzin oddał tylko niestety i, i bez obciążenia ma teraz napięcie dziesięć voltów. Chyba szkoda go w ogóle wozić w tym radiobusie, bo to dwadzieścia ponad kilo, a prądu za wiele nie daje. Zatem zajmę się teraz tym akumulatorem. Myślę, że on będzie lepszy. No to zaczynamy ładowanko, tak samo jak w tamtym przypadku, prądem pięć amperów. No i mamy dziewięć voltów. Napięcie spadło sobie do pięciu volt, do dziewięciu voltów. No ale szybko tu się podniosło. No zobaczymy, co z tego będzie. Ciekaw jestem, czy coś z tych akumulatorów jeszcze będzie. Jak nie, to trzeba będzie się wykosztować na LiFePo cztery, ale to jednak czterocyfrowa kwota. No i ten akumulator, ten akumulator głębokiego rozładowania kwasowy, yy, ładuje się już, nie wiem, z dwie doby. Tutaj ten licznik się wyzerował. Czy on nie, nie pokazuje więcej niż dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minut, więc nie wiadomo, ile to się już ładuje. Yy, cały czas idzie prąd trzy i sześć ampera, napięcie na akumulatorze czternaście i zero dziewięć wolta, nie rośnie. Yy, no i pojemność, która tutaj została wtłoczona, to czterdzieści, ponad czterdzieści trzy amperogodziny, ale wydaje mi się, że już ten akumulator jest naładowany, bo słychać bulgotanie. Nie wiem, czy to będzie słychać, spróbuję Wam przybliżyć. Nie wiem, czy słychać na nagraniu, czy nie. Ja słyszę bulgotanie, także odłączam go i robię test, test obciążenia żarówkowy. Podłączyłem miernik, pokazuje napięcie po odłączeniu ładowania. Pokazuje napięcie dwanaście i osiem wolta i powolutku sobie spada to napięcie. Ja podłączę teraz obciążenie w postaci jednej żarówki i zobaczmy, co się wydarzy. Mamy prąd, pobór prądu pięć amperów z małym haczykiem, napięcie spadło do dwanaście i dwa. Czyli rozpoczynamy test. Jak długo, no ile amperogodzin wyciągnę z tego akumulatora przy prądzie pięciu amperów. Mam nadzieję, że więcej niż z tego poprzedniego. No powiem, że jest średnio. Spodziewałem się większej wydajności. Co prawda żarówka jeszcze świeci, ale napięcie na akumulatorze spadło już do dziewięciu voltów, dziewięć i trzy dziesiąte. Zaraz zobaczymy, ile zużyła prądu ta żarówka.
dziewięć amperogodzin, no to średnio. Tym bardziej, że ja jakoś specjalnie intensywnie tego akumulatora nie używałem, więc dziewięć amperogodzin, no tutaj mm, powinien mieć no minimum sześćdziesiąt przy prądzie pięciogodzinnym, czyli dwanaście amperów, powinien mieć sześćdziesiąt amperogodzin. No a tutaj no zobaczymy, ile jeszcze z niego wycisnę, chociaż to napięcie już jest naprawdę bardzo małe. Żarówka co prawda jeszcze świeci, ale napięcie na akumulatorze już spadło do niecałych dziewięciu voltów. Prąd pobrany, energia to dwanaście i pół amperogodziny. Trochę mało, spodziewałem się więcej. Na wypadek, gdyby ktoś miał wątpliwości, że ten przyrząd źle pokazuje, to przyniosłem coś lepszego, taki unit. Najpierw sobie sprawdzimy prąd, który płynie. Według tego miernika to jest cztery osiemnaście ampera. Ja go teraz wyzeruję. I sprawdźmy. Tak, dobrze pokazuje. Tu cztery osiemnaście, tu cztery dwanaście, także całkiem dobrze. Sprawdzimy jeszcze napięcie. No, też się zgadza. Tu miernik pokazuje osiem osiemdziesiąt trzy, a ten, ta watmiarka pokazuje osiem siedemdziesiąt pięć, także w granicach błędu. No i co? Ciężko. <laughs> Ciężko będzie wykorzystać w radiobusie ten akumulator, bo dwanaście amperogodzin to trochę mało. Także no nie wiem, co dalej. Mam jeszcze pewien plan, bo mam kilka akumulatorów żelowych, sprawdzę je, ale na razie ten test zakończę i żelowe pokażę Wam w kolejnym filmie. Ostro walczy ten akumulator. Żarówka się jeszcze świeci, co prawda takim światłem słabym, ale napięcie jest na tyle małe, że już no, nic tutaj na tym mierniku nie widać, więc jest pewnie poniżej siedmiu voltów. Wyłączę ją i zobaczymy, co tam pokaże nam ten miernik. No tak, po wyłączeniu napięcie wzrosło do dziewięciu z haczykiem. Zobaczmy ile. osiemnaście amperogodzin wyciągnęło. Wyciągnęła ta żarówka z tego akumulatora. Niezbyt dużo, osiemnaście amperogodzin. No cóż, wygląda na to, że czeka mnie zakup chyba nowego akumulatora, bo osiemnaście amperogodzin to nie jest zbyt wiele. Muszę teraz pomyśleć, czy inwestować w LiFePO cztery, czy jakieś żelowe. Nie wiem, co radzicie? Napiszcie.